Czy boisz się śmierci? Zapytał niespodziewanie ojca Pio jego współbrat, ojciec Romolo. Nie, padła zdecydowana, spokojna odpowiedź. Faktycznie, ojciec Pio nie bał się śmierci. Był na nią zawsze przygotowany. Kilka lat przed śmiercią przepowiedział w rozmowie ze swoim przyjacielem Petruccio, że umrze w wieku osiemdziesięciu dwóch lat. Jak wyglądały ostatnie chwile świętego kapłana stygmatyka? Oto wspomnienia ojca Pellegrino, który czuwał przy zakonniku z Pietrelciny do końca. Do północy ojciec Pio wzywał mnie pięć lub sześć razy. O północy, jak zalęknione dziecko, błagał: mój synu, pozostań ze mną. I wiele razy pytał o godzinę. Patrzył na mnie z błaganiem w oczach i ściskał mi ręce. Później, jakby zapomniał o tym, która jest godzina, pytał: czy dzisiaj odprawiałeś mszę świętą? Uśmiechając się odpowiedziałem: ojcze duchowny, to jeszcze za wcześnie, by odprawiać mszę świętą. A on odpowiedział: dzisiaj rano ty za mnie odpraw mszę świętą. A ja odpowiedziałem: każdego ranka odprawiam ją w ojca intencji. Następnie poprosił o spowiedź i po wyznaniu grzechów powiedział: synu mój, jeśli dzisiaj Pan wezwie mnie do siebie, to proszę wszystkich moich współbraci o przebaczenie wszystkich przykrości, które im sprawiłem. Proś także współbraci i moich duchownych synów o modlitwę za moją duszę. Odrzekłem: ojcze duchowny, jestem pewien, że Pan pozwoli ci jeszcze długo żyć, ale gdybyś miał rację, to czy mogę cię prosić o ostatnie błogosławieństwo dla współbraci, dla duchowych synów i dla chorych? A ojciec Pio odpowiedział: tak, błogosławię wszystkich, ty natomiast poproś także przełożonego, aby mi udzielił swojego ostatniego błogosławieństwa. Była godzina pierwsza w nocy, gdy powiedział: słuchaj, synu mój, leżąc w łóżku nie mogę dobrze oddychać. Pomóż mi wstać. Na krześle będę mógł lepiej oddychać. Tej nocy ze zdziwieniem zauważyłem, że chodził prosto i szybko jak młodzieniec i nie trzeba go było podtrzymywać. Wychodząc ze swojej celi powiedział: chodźmy na chwilę na taras. Po pięciu minutach zapragnął wrócić do celi. Gdy chciałem go podnieść, powiedział: nie mogę tego zrobić. Ojcze duchowny, nie martw się, powiedziałem, dodając mu otuchy i podsunąłem wózek, aby usiadł.
Wziąłem go za rękę i chciałem posadzić na krześle. Jednak on podniósł się sam. W celi usiadł na fotelu, a wskazując ręką i wzrokiem na wózek powiedział: odstaw go poza celę. Kiedy wróciłem do celi, zauważyłem, że zaczął blednąć. Na jego czole pojawił się zimny pot. Przeraziłem się, widząc, że jego wargi sinieją. Ciągle tylko powtarzał coraz bardziej słabnącym głosem: O Jezu, o Maryjo! Chciałem zawołać kogoś ze współbraci, ale zatrzymał mnie, mówiąc: nie budź nikogo. Odbiegłem kilka kroków od jego celi, ale zawołał mnie, powtarzając: nie budź nikogo. Odpowiedziałem błagalnie: Ojcze duchowny, pozwól mi tym razem zrobić, co chcę. Pobiegłem do celi ojca Mariana, lecz widząc otwarte drzwi ojca Guglielma, wszedłem, zaświeciłem światło, obudziłem go wołając: ojciec źle się czuje. Ojciec Guglielmo szybko wstał i błyskawicznie dopadł celi ojca Pio. Ja zaś wezwałem telefonicznie doktora Salę. Po dziesięciu minutach zjawił się lekarz, a widząc stan chorego, zrobił mu zastrzyk. Ojciec Pio coraz słabszym głosem, coraz wolniej poruszając ustami, coraz ciszej powtarzał: O Jezu, o Maryjo. Przybyli lekarze wezwani ze szpitala przez doktora Salę. Przybył Mario Panelli. Przybył siostrzeniec ojca Pio. Wezwałem także gwardiana i innych zakonników. W czasie zakładania przez lekarzy maski tlenowej ojciec Paolo udzielił ojcu Pio sakramentu namaszczenia chorych. Wokół klęczeli modlący się zakonnicy. Około drugiej trzydzieści ojciec Pio skłonił głowę i wydał ostatnie tchnienie. Tak ojca Pio wspomina ojciec Ernesto Caroli. Gdy go spotkałem po raz ostatni, było to w listopadzie tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku. Zaprosił mnie, bym posilił się razem z nim w klasztorze. Przeprosiłem go, ponieważ byłem zajęty i powiedziałem: ojcze, następnym razem. Uśmiechając się odpowiedział: a więc mnie już nie spotkasz. Wtedy nie zwróciłem uwagi na to stwierdzenie. W następnym roku znowu byłem w tym samym miejscu. Jednak ojciec Pio osiągnął już nagrodę za swoje trudy. Śmierć nie była dla ojca Pio końcem, lecz spełnieniem wszystkiego, czym żył.
Zjednoczeniem z tym, którego kochał całym sobą przez całe życie. On nie bał się śmierci. Był gotowy. Od lat przygotowany, spokojny. Wiedział, że przyjdzie i wiedział kiedy. Nie z lękiem czekał na ostatni dzień, lecz z pokorą, czuwaniem i pełnym zawierzeniem. I choć w tej ostatniej nocy jego serce biło mocniej, a oczy szukały kogoś, kto poda dłoń, jego dusza była już u progu wieczności. Jego ostatnie chwile były świadectwem najgłębszej prawdy wiary, że śmierć nie ma władzy nad tym, kto oddał swoje życie Bogu. Ojciec Pio, wycieńczony latami cierpienia, stygmatów, duchowych walk, na kilka godzin przed odejściem chodził prosto i szybko jak młodzieniec. Jakby nie ciało, lecz sama dusza przejęła nad nim kontrolę. To był znak. On już wiedział i wiedział, do kogo idzie. O Jezu! O Maryjo! Te słowa nie były rozpaczliwym wołaniem umierającego. To była modlitwa z ust człowieka, który całe życie żył w ogniu miłości Boga. To była jego pieczęć, jego testament, jego ostatni oddech. Nie w samotności, ale przy imionach, które niosły go przez wszystkie udręki i cudowności życia. On nie wypowiedział ich z lękiem, on wracał do domu. Poprosił o spowiedź. Poprosił o przebaczenie dla siebie. Poprosił o modlitwę za swoją duszę, a potem udzielił ostatniego błogosławieństwa tym, którzy byli jego braćmi, duchowymi synami, chorymi, zagubionymi, tym, których niósł w sercu. To nie był gest kapłana pełnego dumy, to był dar ojca, który wiedział, że jego czas się kończy i że teraz całą siłę musi złożyć w ręce Boga. Nie budź nikogo, prosił, jakby chciał odejść po cichu, bez zamieszania, w pokorze. Ale jego śmierć nie była cicha, była potężnym świadectwem. Każde jego słowo tej nocy, każdy gest, każde spojrzenie było jak zapowiedź nowego życia. Jego dusza, dotknięta bólem, wyrzeźbiona ofiarą, gotowa była przekroczyć próg wieczności. Wiedział, że ten dzień nadejdzie. Powiedział o tym wcześniej. A gdy nadszedł, nie wahał się, nie błagał o życie, przyjął śmierć jak dar, jak ostatni krok pielgrzymki, która prowadziła go przez krzyż ku świętości.
Ojciec Pio pokazuje światu, że śmierć nie jest klęską, że dla tych, którzy żyją w łasce, wiarą i miłością, jest przejściem, mostem, bramą. I choć umieranie boli, ciało drży, a serce tęskni, nie ma w tym lęku, jest pokój. Jest świadomość, że za tą ciemnością świeci światło, którego nie da się opisać słowami. Nie ma potężniejszego świadectwa niż umierający święty, który jeszcze przed śmiercią błogosławi, spowiada się, modli, a potem oddaje ducha, wymawiając imię Jezusa i Maryi. W tej ostatniej godzinie ojciec Pio nie przestał być kapłanem, nie przestał być ojcem, nie przestał być prorokiem. Umierał, jak żył, całkowicie oddany Bogu. I właśnie dlatego nie należy bać się śmierci, bo jeśli człowiek żyje w Bogu, śmierć nie jest końcem, jest wejściem w prawdziwe życie. Ojciec Pio zostawił to jako dziedzictwo. Pokazał, że można żyć w cierpieniu, ale i w pokoju. Że można umierać ze spokojem, bo dusza zna drogę i że nawet w ostatnim tchnieniu można głosić chwałę Boga. On już wiedział, a teraz my wiemy dzięki niemu, że jeśli życie jest modlitwą, to śmierć jest uwielbieniem. Śmierć nie ma ostatniego słowa, ona tylko zamyka oczy ciała, by otworzyć oczy duszy. Oczy, które po raz pierwszy zobaczą to, za czym całe życie tęskniły, oblicze Boga. Nie oszukujmy się. Każdego z nas czeka ten moment. Przyjdzie dzień, kiedy nasze serce uderzy po raz ostatni, kiedy zostaniemy odłączeni od tego świata, od rzeczy, które kochamy, od ludzi, którzy są nam bliscy. Nie wiemy, kiedy to nastąpi. Nie wiemy jak, ale jedno jest pewne. Przyjdzie taki dzień dla każdego. I dlatego tak ważne jest, by nie żyć tak, jakby śmierć miała nas ominąć, bo nie ominie. Ona nie pyta o status, o wiek, o plany. Nie daje terminu, nie zostawia miejsca na negocjacje, ale wcale nie musi być końcem pełnym lęku. Ona może być bramą do chwały, jeśli tylko jesteśmy gotowi. Święty Ojciec Pio wiedział, że śmierć to przejście i dlatego żył tak, jakby każdy dzień był przygotowaniem na spotkanie z Jezusem. Bez strachu, bez paniki, z ufnością. I właśnie taka powinna być nasza postawa.
Bo nikt z nas nie wie, czy ta noc, ten dzień nie jest naszym ostatnim. Czy jeszcze zdążymy się nawrócić? Czy jeszcze zdążymy wyznać winy? Czy jeszcze zdążymy przebaczyć tym, których trzymamy w nieprzebaczeniu? Dla świata śmierć to koniec, ale dla ludzi wiary to moment, w którym wszystko się zaczyna. To chwila, w której kończą się cierpienia, a zaczyna się pełnia życia. To moment, w którym już nie trzeba wierzyć, bo się widzi. Dlatego nie bój się śmierci, bój się życia bez Boga, bój się trwania w grzechu, odkładania spowiedzi, lekceważenia Eucharystii, ignorowania Bożego głosu, bo niebo nie jest dla tych, którzy byli dość dobrzy. Niebo jest dla tych, którzy byli czyści sercem, skruszeni, oddani i żałujący. Ojciec Pio wiedział, że jego koniec jest bliski. Modlił się, wyspowiadał się, przebaczył, prosił o modlitwę i błogosławił wszystkich. Zostawił po sobie przykład, który powinien nas poruszyć do głębi. Przygotujcie się. Nie jutro, nie za rok, teraz. Niech Twoje ostatnie słowa, tak jak Jego, będą pełne miłości i wiary. Niech Twoje ostatnie spojrzenie będzie skierowane ku Jezusowi i Maryi. Niech Twoje serce będzie czyste, a dusza gotowa. Bo kiedy nadejdzie ta godzina, oby nie zastała Cię w nocy grzechu, lecz w świetle łaski. Trzeba modlić się tak, jakby jutro miało nie nadejść. Trzeba spowiadać się tak, jakby to była ostatnia spowiedź. Trzeba kochać tak, jakby już za chwilę miało się stanąć przed Bogiem i zdać sprawę z każdego słowa, z każdej myśli, z każdej decyzji. Bo życie nie kończy się na ostatnim oddechu. To wtedy zaczyna się wieczność. W tej wieczności już nic nie będzie można naprawić. Dlatego nie czekaj, nie odkładaj, nie ryzykuj, bo dusza jest zbyt cenna, żeby igrać z czasem. Bóg dał ci życie nie po to, by się bać śmierci, ale po to, by przygotować się na przejście do pełni życia, którego tu nawet nie potrafimy sobie wyobrazić. Żyj tak, by twoje ostatnie słowa, jak u Ojca Pio, były pełne tęsknoty za Jezusem i Maryją. Żyj tak, by twoje odejście było narodzinami dla świętości. Żyj tak, by Bóg powiedział: dobrze, sługo dobry i wierny, wejdź do radości swego Pana. Bo śmierć to nie klęska, to przejście do domu, jeśli tylko całe życie było drogą do Ojca. Nie lękaj się żyć, żyj w stanie łaski i bądź gotowy. Amen.